Usiądźcie na 15 minut mojego rozważania. Idziemy w cykl kazań o Bożym, moi drodzy, narodzeniu. Przyglądamy się scenariom ewangelicznym i na podstawie tego, wchodząc w przestrzeń wiedzy, jaką mamy, próbujemy się przyglądnąć wszystkim wydarzeniom z tych kilku dni przy tajemnicy Narodzenia. Ostatnio czytałem tylko te trzy linijki, rozważałem. Cesarz August wydał rozkaz, aby spisano ludność we wszystkich ziemiach. Tego spisu dokonano, zanim Kwiryniusz został <coughs> wielkorządcą Syrii. Szli więc wszyscy do spisu, każdy do swego miasta. Przedstawiłem wam historię Cezara Augusta, szczęściarz, na sumieniu masę krwi. Parę lat przed śmiercią już jest staruszek, imperium, błogi spokój. Każdy człowiek jest wpisany w plan Boży, dobry czy zły. Dziękuję. Pan pisze swoją historię. Musicie pamiętać, że każdy plan Boga jest doskonały. Dlaczego? Bo On jest doskonały. Bo to, co się tu teraz dokonało, to jest wszystko w planie Bożym. August, imperium, niewolnictwo, Grota Betlejemska, Maryja, Józef. To jest wszystko wkomponowane w ten wymiar. I wybrał się również Józef z Galilei, by dać się zapisać ze swoją oblubienicą Maryją. Przyglądnijmy się teraz tym dwom naszym bohaterom, Maryi i Józefowi. Wszystkie dzieła są prowadzone wielkie przez co? No to jest raz, ale jeszcze przez co? Przez cierpienie. Nasza droga to jest cierpienie jako pokuta i zadośćuczynienie za grzechy swoje i za grzechy świata.
I Pan Bóg wielkich ludzi tego świata przygotowuje przez narzędzie cierpienia i pokuty. Rodzicami Matki Bożej, wszyscy dobrze wiemy, była Anna i Joachim. Nie mieli długo dzieci. Poczęli w starości. Z mistyków wiemy, że poczęli to nie w płaszczyźnie niskiego pożądania, ale przez akt miłości i przytulenia się. Tak podaje tradycja, tak to było w świątyni jerozolimskiej. Anna i Joachim pragnęli dziecka i obiecali, jeśli otrzymają dziecko, to zaraz go oddadzą na służbę do świątyni. Takich pierwowzorów mamy w Starym Testamencie kilka, choćby mama Anna Samuela. 3 miesiące dziecko przy tobie, odchowasz i oddajesz. Zadam wam pytanie, czy Anna z tego powodu i Joachim nie cierpieli, kiedy oddawali dzieciątko 3-letnie? Dzieci, to się nie da opisać. Jak myślicie, czy Matka Boża nie cierpiała oderwana od serca matki? Do wielkich dzieł Bóg przygotowuje ludzi przez wielkie cierpienie. To jest pierwszy punkt. Drugi punkt. Żeby dokonać wielkich rzeczy, Bóg zawsze mówi, musicie się izolować od kogo? Od świata. Dzisiejsi rodzice często się boją. Proszę księdza, dziecko idzie do szkoły średniej, opuszcza naszą wieś, idzie w miasto. Słusznie się boisz, bo stamtąd już wróci nie twoje dziecko. Powtarzam. Słusznie się boisz, bo stamtąd już wróci nie twoje dziecko. Nawet wysyłając do przedszkola, już nie otrzymasz swojego dziecka. Inne uczucia, inne odniesienia.
Więc Matka Boża jest oddana, powiedzmy, do jakiegoś przedszkola, do jakiegoś internatu, czy jest oddana do dyspozycji świątyni. A co jest w takiej szkole? Dyscyplina, rygor i bezwzględne posłuszeństwo. Przydzielony jest wychowawca i zaczynasz rosnąć w wymiarze świątyni, czyli w wymiarze Boga. Z tego, co wiemy, Matka Boża miała wspaniałych nauczycieli, między innymi prorokinię Annę, która oczekiwała Mesjasza. A co to znaczy? Że ona tego ducha wlała w kogo? W Maryję. Matka Boża izolowana od świata, wolna od rówieśników, rośnie w przestrzeni jakiej? W przestrzeni świątyni i wiary. Logiczne to jest? Więc jej wypadkowa życia jaka jest? Pragnienie służenia Mesjaszowi. Ma taką głębię poznania, że jej modlitwa przyspiesza przyjście Mesjasza. Jest tak wewnętrznie rozwinięta na Boga, że składa Panu Bogu w ofierze swoją cielesność i postanawia nie wyjść za mąż, że będzie dziewicą. Nie będzie używała ciała do niższych pożądliwości. Dzieci, to wszystko Bóg pisze. Ona nie wie jeszcze, że jest bez grzechu poczęta. Ona nie wie, nie zna tajemnicy Boga, kapujecie? Ale Bóg przygotowuje dzieciątko perfekcyjnie do misji. Jest nieskalana i jest czysta. Człowiek, który żyje świętością, staje się zaraz wyrzutkiem dla świata i widać, że to jest inny człowiek. Nawet zauważyli to arcykapłani, że Maria jest inna. Ale dziecko oddane na służbę do świątyni prawnie podlega systemowi, czyli świątyni, czyli arcykapłanom. A oni wedle prawa mają obowiązek zadbać o jej przyszłość. Wybiło jej 14 lat.
Nieskalana, czysta, otrzymuje pierwszy strzał mieczem w swoje serce. Musimy cię ożenić zgodnie z prawem. Bo naszym obowiązkiem jest zadbać o twoją przyszłość. Świątynia ci dała 10 lat opieki, ochrony. Jesteś wzorem, znamy ciebie, pochodzisz z rodu Dawidowego, królewskiego, więc musimy ci znaleźć małżonka. Pomyślcie, co przeżywa to dziecko. Nie ma rodziców. Jej jedynym odniesieniem jest Bóg. Z mistyczek wiemy, że jej pragnienie było tak szaleńcze, że złożyła kolejny ślub. Że jak tylko się dowie, że narodził się Zbawiciel, Mesjasz, ona zaraz do tej matki pójdzie na służbę. Że nie chce nic. Ona będzie jej cały czas pomagała. Wiecie, jaką wiarę miała Matka Boża? Ona oczekiwała przyjścia, błagała. Pan mówi u mistyków, że z powodu jej modlitwy i modlitwy świętego Józefa skrócił ten czas. Próbuje się Matka Boża bronić przed ożenkiem i wylewa całą swoją duszę przed arcykapłanem. Ten ją pokornie wysłuchał. Odpowiedź jego jest prosta. Dziecko drogie, my mamy prawo. Wobec prawa twój ślub nic nie znaczy. Ale jest jeszcze Bóg. I polećmy tę sprawę Bogu. Niech On to rozwiąże. A my rozpiszemy wici po rodzie Dawida, aby przyszły wszystkie kawalery, mieli spisy, rozesłali. Dzieci przybyło ich kilkudziesięciu. Drugi nasz bohater, święty Józef. Tak się składa, że sobie jako czytanie duchowe czytam jego żywot wedle jednej z sióstr zakonnych z XVII wieku.
Dzieci, nie do pojęcia, jeśli idzie o treść i prowadzenie. Ja i moi koledzy w seminarium byliśmy z tej przestrzeni wyrżnięci przez historyka, księdza, który nas uczył historii na pierwszym i drugim roku. Ten bandyta wyrżnął te wszystkie przestrzenie w nas. Wykpił, że to jest niemożebne. Ten wymiar życia dzieci mistycznego. Dzisiaj słyszeliście, było w Ewangelii. Przyszedł anioł, duch Pana i oznajmił mu: wstań i bierz dzieciątko. Dzieci, kto by z nas wierzył w sny? Józef był prowadzony mistycznie przez Boga jako chłopiec. Rozmawiał z Duchem Świętym, z aniołami. Dawali mu wytyczne. Dzieci, on z nimi wszystkimi rozmawiał. Jak to jest możliwe, że cię we śnie Bóg przekona, masz obok siebie swoją żonę, ona jest w ciąży, a ty wiesz, że tyś jej nie tknął, żeby ją przyjąć. Dzieci, do takich wydarzeń musi Bóg człowieka przygotowywać swoimi wspaniałomyślnościami. Dlatego Józef był tak szlachetny, jak zobaczył, że ona jest w ciąży, biedno 2 miesiące walczył, postanowił uciec, opuścić ją. Bo zaś wedle prawa powinien zgłosić arcykapłanom, że to nie on, a ona w ciąży. Ale za to jest kara śmierci. Ukamienowanie. Dzieci, w jakiej Bożej subtelności jest prowadzony święty Józef. Jak go rodzice za bardzo chwalili, to delikatnie brał na bok i mamie wyjaśniał, że to szkodzi jego duszy, bo on chce Bogu służyć. Jakie są tam te, czytam te scenerie, jak mu dokuczają koledzy, jak złośliwe sąsiadki przychodzą do mamy, by powiedzieć, że cała wieś mówi, że ma syna chorego. A on za wszystko dziękuje. Koledzy kpią z niego, a on im, dzieci, wszystko wybacza i jeszcze mówi z miłością. Dochodzi, że do ukrytego, do małego chłopca w ukryciu przychodzą ludzie i proszą o rady.
Dostaje łaskę modlitwy za konających. Dzieci, nieprawdopodobna łaska, bo jestem na etapie jego kilkunastu lat. Dziś prowadzony, że rodzice są urzeczeni swoim synem. Do niego przylatują wszystkie bidoki. Rodzice zauważyli, że ma tak ogromną miłość do biednych, że mu dawali pewną pulę jemu osobiście, jako dziecku, z funduszów rodzinnych, żeby on tych biedaków utrzymywał. No i Józiu też postanowił, że się nie ożeni. Jest przez Boga chowany. Doskonały plan Boga. No musi pochodzić z rodu Dawida, bo dał mu Pan Bóg tron jego króla Dawida. Rozumiecie? Wszystko musi być najczystsze. Rodzice Matki Bożej byli z rodu kapłańskiego, królewskiego, ale tu jedno i drugie jest z rodu królewskiego. I tego Józefa, bo mijają dziesiątki lat, już grubo po 40, wzywają arcykapłani, moi drodzy, do Jerozolimy, no bo mu chcą dać żonę. Też wbrew jego woli przyleciało kilkudziesięciu młodzieńców. Arcykapłani, widząc tłum rodowych, wpadli na pomysł, że każdy musiał przynieść jakąś gałązkę z jakiegoś krzewu. I arcykapłan mówi, zaniosę to do przybytku. Która gałąź zakwitnie, Maria będzie tego żoną. Pomyślcie, jaka scena, jak musiał, moi drodzy, mieć wiarę arcykapłan i wiedzę o stanie Matki Bożej. Bo on znał jej prawdę, więc nie mógł iść na układy, bo temu dam ci temu, to można załatwić pozasystemowo bardzo szybko. Arcykapłan, mając tak ogromną wiedzę, prowadzony przez Ducha Świętego, wpada na pomysł i dajemy gałązki do przybytku. Tam, gdzie tylko wchodzi kapłan. Nasz nieborak święty Józiu, dzieci wśród tych młodzieńców, na samym końcu, z tyłu, on by już do domu poszedł, no ale jest tak pokorny i posłuszny Bogu i prawu, że tam zostaje.
No i rano co się dzieje? Zakwitła jedna gałąź. To była magnolia, migdałowiec świętego Józia. Dramat. Dla niego kolejny dramat i kolejne ogromne cierpienie, bo on nie widział takiej przestrzeni. Ale on nie zna, kim jest Maria, co postanowiła, jak ona wygląda. Dzieci, jak ją ujrzał, zaniemówił. On widział anioła. Matka Boża wyraża mu szybko swoją wolę. On od razu potwierdza, że to samo postanowił, że będą czyści w małżeństwie. Wykonują prawo i zachowują swoje śluby. Dzieci, Bóg ma doskonały plan i doskonale połączył wszystkie przestrzenie wewnętrzne dwojga bohaterów. Zanim zamieszkali razem, ona poczęła z Ducha Świętego. Co znowu się wydarzyło? To powie w kolejnym kazaniu po południu, bo już mówię 20 minut. Amen. A dopiero później udali się na spis. Bóg ma doskonały plan, księże. Jaki plan? W stajni się jego syn rodzi, ksiądz mówi, to jest doskonały plan. Doskonały. Wolny Józef i Maryja. Na każdą sytuację mobilni na głos. Jeśli by Boga mieli pałac, rewelacyjny dom, czy by stanął ktoś z was zaraz i uciekł do Egiptu? Dzieci, nie dałoby się zrealizować Bożego planu przy naszym bogactwie. Dwóch najbogatszych, bo mają Boga w sobie. Ale po ludzku bidaki skończone. Ale to jest doskonały Boży plan. Jeszcze raz amen.